Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jesteśmy w temacie bardzo ważnym, choć trudnym, a więc mówimy o grzechach świętokradzkich. Jest to poważny grzech, który niestety może się nam przydarzyć. W czasie, kiedy klękamy do spowiedzi świętej, wyznajemy nasze grzechy szczerze na spowiedzi świętej i kiedy kapłan wznosi dłoń i mówi formułę rozgrzeszenia, to w tym momencie zlewa na naszą duszę krew naszego Zbawiciela, która nas obmywa. I teraz sobie wyobraźmy sytuację, w której zatailiśmy jakiś grzech. To znaczy, że on w naszej duszy pozostał, a krew Zbawiciela zostaje wylana na naszą duszę. A więc ona zostanie, zostaje zbrukana, zostaje pogwałcona przez ten grzech, który pozostał w naszej duszy. Dlatego jest to grzech świętokradztwa. I nie jest to tylko nazwa, ale rzeczywiście dokonujemy profanacji krwi Chrystusowej, tak jakbyśmy we mszy świętej sprofanowali Jego ciało czy Jego krew. Tak poważny jest to grzech. Mówiłem o zatajeniu grzechu, kiedy ze wstydu boimy się wypowiedzieć jakiś grzech, czy z różnych innych przyczyn. Ale problem może pojawić się nie tylko wtedy, kiedy nie wypowiemy jakiegoś grzechu, ale wtedy, kiedy go powiemy, ale użyjemy takich słów, żeby spowiednik nie zrozumiał tego, co mówimy. Czyli krótko mówiąc, z obawy, że spowiednik coś sobie o nas pomyśli, nie wiem, po prostu ze wstydu, będziemy albo mówić cicho, tak żeby nas spowiednik nie usłyszał, albo będziemy używać jakichś takich słów, będziemy dobierać, usprawiedliwiać się, będziemy mówić o wszystkim, tylko żeby nie nazwać grzechu po imieniu. Zresztą nie dotyczy to tylko spowiedzi świętokradzkiej, świętokradzkiej, ale także po prostu wyznawania grzechów. Bo można także grzechy lekkie, a więc wtedy nie ma tej materii ciężkiej, nie popełniamy świętokradztwa. Można też je wymieniać, nie nazywając po imieniu, usprawiedliwiać się. To jeżeli mamy taką intencję, żeby nie powiedzieć grzechu wprost, nie oskarżyć się z tego grzechu, to jaka jest, jakie jest uznanie naszej winy w tym? Kto świadomie zna swoją winę, zna jej ciężkość, żałuje za ten grzech, powie go wprost.
Nie będzie owijał, a im bardziej tą żałość za popełniony grzech czujemy, to tym bardziej się oskarżymy za ten grzech i nie będziemy naprawdę szukać żadnych usprawiedliwień. Powiemy o całkowitej naszej winie za to, co popełniliśmy, a nie będziemy szukali usprawiedliwienia dla tego, co, co się stało w naszym życiu, bo tak naprawdę zawsze możemy znaleźć usprawiedliwienie. Możemy powiedzieć, że obraziliśmy kogoś, wybuchliśmy emocjami, ponieważ no, ktoś nam w nieprzyjemny sposób w-, zwrócił uwagę. Wiadomo, że to jest przyczyna, dla której powiedzieliśmy coś niewłaściwego, ale czy to nas usprawiedliwia? Czy złem możemy odpłacać za zło? Nie. Nie można się usprawiedliwiać, że nie wiem, nasz ojciec, mąż w domu pije i się tak zachowujemy. To jest przyczyna, dla której się zachowujemy, ale nas to nie usprawiedliwia. Jeśli my chcemy walczyć z grzechem, który jest w nas, to nie szukajmy usprawiedliwień, że w świecie jest dużo grzechu i dlatego my też tacy jesteśmy. Bo to nie poprowadzi nas ku temu, by walczyć z grzechem, a będzie nas utwierdzało, że to jest właściwa reakcja na to, co jest wokół nas. I dlatego zwłaszcz-, zwłaszcza zwracam uwagę tutaj na grzechy śmiertelne, bo przy grzechach powszednich wikłamy się w jakieś trudności, będzie trudniejsza praca nad naszą, nad naszą duszą, poprawą, ale przy grzechach śmiertelnych dochodzi jeszcze możliwość popełnienia grzechu świętokradztwa. Dlatego tym bardziej nazywajmy grzech po imieniu. Nie o to chodzi, żeby teraz opowiadać księdzu, jak ten grzech przebiegał, bo naprawdę ksiądz tego nie chce słuchać, ale chce wiedzieć, co popełniliśmy. Tutaj też zwrócę uwagę, że pewne y, sprawy dotyczące grzechu też trzeba powiedzieć. Posłużę się przykładem, żebyśmy to dobrze zrozumieli. Jeżeli ktoś popełnił grzech nieczystości, a więc współżył z osobą poza oczywiście małżeństwem, trzeba go nazwać ten grzech po imieniu. Ale jest różnica, z jaką osobą dokonał się ten grzech, a więc czy to była osoba, która żyje samotnie, czy to była osoba, która jest żonata, zamężna, czy to był na przykład kapłan, osoba zakonna. To ma zasadniczą, zasadnicze znaczenie, chociaż ciężkość grzechu i waga jest taka sama, jeżeli chodzi o cudzołóstwo. Ale y, może się z tym związać po prostu kolejny grzech, kolejny problem, który przez tą nieuporządkowaną naszą sprawę dotyka także i może dotknąć rodzinę, a w przypadku kapłana jest, czy z osoby zakonnej jest to jeszcze kolejny grzech, który zaciągamy świętokradztwa, bo podeptaliśmy sakrament, który ta osoba ma, śluby zakonne, a ta osoba została wyłączona przez Pana Boga, oddana do służby tylko Jemu. A więc podeptaliśmy także coś świętego. Popełniliśmy właściwie dwa grzechy. Także nazywanie rzeczy po imieniu jest bardzo ważne. Naprawdę starajmy się wniknąć w nasze sumienie, zastanowić się, co tak naprawdę popełniliśmy. I, przed, i na spowiedzi świętej nie bądźmy dla siebie adwokatami. Chrystus jest naszym adwokatem. On nas broni. My uskarżmy się z grzechów, a On wtedy zleje na nas miłosierdzie. Jeśli mamy jakieś wątpliwości co do grzechu, zawsze powiedzmy to na spowiedzi świętej. Lepiej o coś zapytać, żeby uzyskać wyjaśnienie, niż żebyśmy zataili jakiś poważny grzech, poważny problem. Wiem, że to nie jest proste, to nie jest łatwe, zwłaszcza wtedy, kiedy naprawdę nam duży wstyd towarzyszy. Trzeba się przełamać, dlatego dużo modlitwy potrzeba. Ale módlmy się o to, byśmy byli zawsze szczerzy w czasie spowiedzi świętej, byśmy nazywali grzechy po imieniu. Pomódlmy się dzisiaj w intencji wszystkich osób, które podejmują się ochrony życia ludzkiego, po prostu działają na rzecz życia poczętego. Maryjo Królowo Polski, bądź z nami, czuwaj nad każdym człowiekiem, nad każdą kobietą, nad każdym mężczyzną i nad każdym dzieckiem, i to już poczętym w łonie matki. Czuwaj, czuwaj nad każdym sumieniem i ucz nas czuwać. Ucz czuwać wszystkie sumienia na tej ojczystej ziemi. Niech nie stają się winne straszliwych grzechów. Niech żyją ze świadomością wszystkich Bożych przykazań, a zwłaszcza tego, które mówi: nie zabijaj. Nie zabijaj dziecka poczętego w łonie matki. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane serce Maryi, módl się za nami. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Z serca dziękujemy za Twoje zaangażowanie w rozpowszechnianie nauk katolickich. Nade wszystko dziękujemy Tobie, drogi darczyńco, to dzięki Tobie inni mogą słuchać tego odcinka, a także udaje nam się tworzyć więcej i bardziej profesjonalne treści katolickie. Jeżeli nas już wspierasz, to zachęcamy, aby włączyć wsparcie cykliczne, dzięki temu możemy lepiej zaplanować nasze dalsze działania. Zachęcamy również wszystkich, którzy mogą wspierać nas większą kwotą, oczywiście każda, nawet ta najmniejsza jałmużna bardzo nam pomaga, ale większe jałmużny pomagają nam szybciej się rozwijać i docierać do większego grona osób potrzebujących.
Przypominamy, że za każdego darczyńcę i bliskich sercu darczyńcy odprawiana jest msza święta. Wszystkie linki do wsparcia, zapisania się i rozliczenia półtora procenta podatku znajdziesz w opisie filmu. Zachęcamy do przekazania swojego półtora procenta podatku w stu procentach na nauki katolickie. Aby to zrobić, wystarczy w zeznaniu podatkowym podać K R S zero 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 pięćdziesiąt siedemdziesiąt dwa trzydzieści cztery i cel szczegółowy trzydzieści pięć czterysta czterdzieści dziewięć. Dzięki temu Twój półtora procent podatku nie zmarnuje się i będzie przekazany na rozwój nauk katolickich. Mamy też dla Ciebie prezent. Jeżeli nie potrafisz samemu rozliczyć zeznania podatkowego, możesz skorzystać z naszego darmowego programu do rozliczenia podatku. Całe rozliczanie z tym programem zajmie Ci pięć minut. Link do programu w opisie filmu. Jeżeli jeszcze nie należysz do grona członków nauk katolickich, link do zapisu znajdziesz w opisie filmu. Ten odcinek powstał dzięki hojności darczyńców, za co z całego serca dziękujemy. Jeżeli chcesz pomóc w realizacji kolejnych nauk, wybierz jedną z opcji przekazania jałmużny w opisie filmu. Rozrastamy się, wiele osób się nawraca, dla wielu jesteśmy pomocą w rozwoju duchowym, wychowaniu, poznaniu na nowo wiary katolickiej, a ku temu potrzebne jest wasze wsparcie modlitewne, za które z całego serca ogromne Bóg zapłać. Chcesz zrobić coś dobrego, wyślij te nauki do znajomego.